Bezpośrednia pomoc wojskowa Turcji dla Ukrainy jest znacząca. To jest jeden z kluczowych krajów, które dostarcza Ukrainie dość istotne elementy do prowadzenia wojny. Robi to w sposób ciągły i nieustanny w zakresie pomocy gospodarczej. Z kolei to jest kwestia taka, że Turcja jest gwarantem importu przez Morze Czerwone produktów wytwarzanych na Ukrainie, co z kolei pozwala, że choć w tym niewielkim zakresie budżet Ukrainy może funkcjonować i jakieś podatki można na samej Ukrainie zbierać. Rodzi to wiele pytań o przyszłość, jak dalece Turcja może być w położeniu dzisiejszym przyszłości Ukrainy pomocna, na ile może być krajem wzorcowym. Ja chcę przypomnieć taką bardzo odległą historię związaną z tym, że z polskiej perspektywy kiedyś, tak jak rządził Kazimierz Wielki, patrzono nie tylko na sąsiadów, z którymi mieliśmy granice, ale patrzono również na sąsiadów naszych sąsiadów po to, żeby uzbierać wiedzę, zrozumieć ich, w jaki sposób politykują, co powoduje, dlaczego podejmują takie, a nie inne decyzje i co mogą zrobić w jakiejś konkretnej, określonej sytuacji, jak i też w dłuższym okresie czasu i na ile obchodzi nas, co się w tych państwach dzieje, w każdym razie na ile powinno nas obchodzić. Konkluzja czasów kazimierzowskich dla ówczesnego dworu, dla panów polskich była konkluzją taką, że po śmierci ostatniego Piasta na tronie posadzono Jagiellona, posadzono Jagiełłę wielkiego księcia litewskiego, właśnie bardzo dobrze rozumując, jaki kontekst ogólny tej sytuacji wynika. Dzisiaj mamy taką rzecz, gdzie rozpoczyna się na Ukrainie, rozwija pytanie o to, czy Turcja jest w stanie w przyszłości zastąpić Polskę. I to mamy jakąś nową, bądź nie do końca nową odsłonę w zakresie polityki wielkich obszarów. Pytanie, na ile takie państwa jak Turcja są w stanie kształtować właśnie w swoim wielkim regionie politykę, globalną politykę wielkich obszarów. Ja nazywam się Piotr Zych, zapraszam właśnie do polityki wielkich obszarów. Zapraszam do lajków, do subskrypcji, do komentarzy i zapraszam też do moich książek. Dziękuję tym wszystkim, którzy znaleźli czas i uwagę na to, żeby komentować, żeby pisać. Staram się w miarę regularnie na wszystkie komentarze udzielać odpowiedzi. A zatem pytanie jest takie, czy Turcja zastąpi Polskę w polityce ukraińskiej.
Odpowiadając na to pytanie, należy wziąć pod uwagę, że trzeba to rozumieć we właściwym kontekście. To nie chodzi o to, że to, co chcę powiedzieć, oznacza, że Polska jest na przykład ważniejsza niż Niemcy, bardziej wpływowa niż Unia Europejska jako organizacja pod kierunkiem niemieckim, tylko generalnie chodzi o to, że istnieje taki zakres współpracy, taki zakres kooperacji, który będzie miał miejsce pomimo tych kryzysów i konfliktów, które występują dzisiaj. To, o czym ja mówię, to nie jest sprawa na jutro, to jest sprawa taka, która ma się wydarzyć w układzie lat kilkunastu, kilkudziesięciu, dlatego że z drugiej strony to, co historia pokazuje, to pewne punkty ciężkości, one grawitują w stosunku do siebie, często pomijając pewne chcenia i niechcenia klas politycznych, no bo jeżeli weźmiemy na przykład pod uwagę rozbieżność interesów polsko-niemieckich, to pomimo tego, że istnieją bardzo daleko posunięte zaangażowania w poprawę w sytuacji polsko-niemieckiej, w rozwijania tej współpracy polsko-niemieckiej, to jednak rozbieżność tych interesów wciąż jest i pozostaje i raczej nic nie zapowiada, że one mają ulec zmianie, chyba że Polska wywiesi białą flagę. Jak być może niektórzy z nas pamiętają, już w 22 roku najbardziej popularny think tank zajmujący się sprawami geopolityki taką opowiadał koncepcję, przedstawiał mianowicie układ antyrosyjski związany z inną konstrukcją niż klasyczne Międzymorze, mianowicie Turcja, Ukraina i Polska. Z tego, jak wiemy, nic się zadziać nie mogło. Koncepcja w sensie intelektualnym do pewnego stopnia ciekawa, niemniej dla nas Turcja jest tak odległa jak tak zwane Chiny Ludowe, bo jest to kraj kulturowo kompletnie odmienny, geograficznie też za blisko nie leży i chociaż jest to popularny kraj, w którym lubimy spędzać wakacje, to mimo wszystko jest bardzo daleki. Jeśli chodzi o Turcję, na ogół mamy do czynienia z komunikatami związanymi z prezydentem Erdoganem i różnego rodzaju krytyką wygłaszaną pod jego adresem. Niemniej jednak, jeżeli by się przyjrzeć temu, kiedy, w jaki sposób Erdogan dochodzi do władzy, bo wygrywa przecież wybory parlamentarne w tamtym kraju, teraz już rządzi trzecią dekadę, to tak zwany zwrot w stronę islamu, Republiki Islamskiej, jeśli chodzi o Turcję, nie jest rzeczą przypadkową. Ja już to parokrotnie przypominałem, że radykalizujące się otoczenie islamskie wokół Turcji no, niejako siłą rzeczy wymuszało zmianę zarówno od wewnątrz, jak i na zewnątrz w polityce tego państwa. Niemniej jednak zmiany, które prowadziły i prowadzą do tego, że islamskie kultury się radykalizują, to również ma miejsce w samej Turcji. W mniejszym miejscu dotyczy to takich dużych miast jak Stambuł czy Ankara. Jak wiemy, z ostatnich wyborów opozycja jest potężna wobec samego prezydenta Erdogana, natomiast ni mniej, ni więcej, jeżeli przyjrzymy się polityce zagranicznej, tutaj mamy do czynienia z rzeczami dość interesującymi i ciekawymi, wybiegającymi trochę w inne strony niż do tych, których jesteśmy przyzwyczajeni. Mianowicie, biorąc pod uwagę, że Turcja nie jest państwem graniczącym z Rosją, to z drugiej strony ma różnego rodzaju rozległe z Rosją interesy, ale też interesy sprzeczne, gdzie nie waha się, tak jak w przypadku krajów afrykańskich, szczególnie w Libii, toczyć wojny przy użyciu własnych jednostek zaciężnych przeciwko grupom politycznym, które są wspierane przez Kreml i wielkie biznesy rosyjskie. Z drugiej strony Turcja w bardzo sprytny sposób wykorzystuje wojnę na Ukrainie, aby budować mocniejszą swoją pozycję w regionie, a pamiętajmy, region ten jest bardzo niespokojny. Ostatnie wydarzenia pomiędzy strefą Gaza a Izraelem są tego bardzo dobrym przykładem. Dalej na południe Huti z próbą zablokowania żeglugi na Morzu Czerwonym pokazują, że jest to dość newralgiczne miejsce z punktu widzenia bezpieczeństwa światowego i z punktu widzenia gospodarki światowej i wydarzenia tam mogą się bardzo mocno odbić na rynkach światowych. Jeżeli byśmy wzięli pod uwagę Turcję jako państwo średniej wielkości z punktu widzenia polityki globalnej, z punktu widzenia polityki wielkich obszarów, to Turcja pokazuje, w jaki sposób można realizować politykę w sposób bardzo elastyczny, zarówno w stosunku do swoich sojuszników, partnerów, jak i największych konkurentów, z jednej strony realizując z nimi współpracę, z drugiej strony bezpardonowo z nimi realizując. I tutaj mamy takie dwa koronne przykłady. Z jednej strony są relacje turecko-amerykańskie, które się odbiły, jak pamiętamy, w negocjacjach dotyczących przystąpienia Szwecji i Finlandii do NATO. Tutaj głównym problemem była Szwecja ze swoją nieokiełznaną polityką postępu względem wspierania opozycji polityczno-wojskowej Kurdów przeciwko rządowi w w Ankarze. No to się Turcji oczywiście nie mogło spodobać i mając okazję wykorzystała ten moment nacisku na władze w Sztokholmie, żeby oni trochę sobie odpuścili realizowanie rzeczy, które dla Szwecji z jednej strony żadną polityką strategiczną nie są, polityką bezpieczeństwa tym bardziej, i aby uszanowali to, że jeżeli wstępują do wspólnego sojuszu, to będą się powstrzymywali wobec akcji różnego rodzaju, które Turcja odbiera jako skierowane przeciwko nim. Z drugiej strony, wracając do samej Rosji, no to jak już wspomniałem, Afryka, pole konfliktu, Afryka Północna po starcia zbrojne, z drugiej strony współpraca na poziomie wojskowym, z trzeciej z kolei wspieranie Ukrainy i współpraca z Ukrainą polegająca na dostarczaniu broni i różnego rodzaju elementów pomocy gospodarczej i humanitarnej, choć w tym ostatnim zakresie Turcja jako państwo islamskie niespecjalnie widzi, że to jest jakiś obszar, w którym należy cokolwiek robić. Jest to bardziej pod określoną publiczność w samej Ukrainie niż to, że to jest jakiś istotny element polityki tureckiej. To tak jak w Europie, jak po naszej stronie, to tak nie wygląda. Niemniej jednak ta pomoc jest oczywiście związana z tym, że Turcja z jednej strony, ryzykując napięcie stosunków z Rosją, realizuje współpracę gospodarczo-militarną z Ukrainą. Między innymi trzeba pamiętać o tym, że taka wielka fabryka na Ukrainie, Motor Sich, sprzedaje silniki lotnicze dla wojska tureckiego, co należy do dość istotnych i newralgicznych punktów krytycznych w ogóle takiej współpracy, no bo to z kolei wpływa pozytywnie na wzrost potencjału wojsk tureckich. Turcja sama z Rosją nie graniczy, pośrednio tylko przez Morze Czerwone. Potem oddziela ją Kaukaz i to są jakby jedyne punkty styczne, ale najbardziej newralgiczne jest to, że no, Turcja jest królem cieśniny Bosfor i Dardanele i ona tutaj rozdaje karty. Co z kolei doprowadziło do takiej sytuacji, że pozwoliło jej wykonać dwie bardzo ciekawe rzeczy, a mianowicie z jednej strony doprowadzić do zawarcia kompromisu w zakresie eksportu zboża ukraińskiego. My zapominamy o tym, że częścią tego kontraktu również była pośrednictwo w sprzedaży zboża rosyjskiego i tak trwa do tej pory. Jest też sprawa taka, że tureckie firmy sprzedają część objętych embargiem różnego rodzaju urządzeń wysokiej techniki wytwarzanej w Europie, szczególnie w Niemczech, bo pamiętamy, że w Niemczech Turcy mają bardzo potężną i silną, silną wielomilionową diasporę, która między innymi stoi tureckimi firmami. Turcja jest pośrednikiem w sprzedaży towarów objętych embargiem do samej Rosji. Kolejnym elementem tutaj, który jest dość ciekawy, to jest to, że pamiętamy wojnę z Armenii z Azerbejdżanem, gdzie Azerowie zyskali poparcie i zgodę Turcji na to, żeby wznowić swój konflikt z Armenią o to, aby poprzesuwać granice. Z przesuwaniem tych granic wiąże się nie tylko określona historia, to krwawa historia, ale z drugiej strony też dostęp do pewnych miejsc, w których spodziewane są nowe złoża różnych ciekawych kopalin. W związku z czym to nabiera tak od samego początku, na dnie tego konfliktu leżała sprawa dostępu do tych złóż. Co ciekawe, Rosja, która wspierała Armenię, ten konflikt zaprzepaściła, przegrała, została przez Armeńczyków oskarżona o zdradę, co z kolei odbiło się bardzo mocno na postawie w Kazachstanie, w innych krajach Azji Środkowej, które zobaczywszy, w jaki sposób Rosja nie jest w stanie dotrzymywać swoich zobowiązań jako główny hegemon dostarczający bezpieczeństwa, zwrócili swoje oczy w stronę Chin i tamtejsza klasa polityczna zaczęła nie tylko robić interesy, ale uzyskała gwarancję bezpieczeństwa, tego również wewnętrznego, że Rosja nie może robić na terenie tych państw tego, co chce, nie może przeprowadzać bezkarnie zamachów, puczy politycznych. W związku z czym tutaj Rosja musiała zapłacić podwójny rachunek z jednej strony Chinom, z drugiej strony samej Turcji. To powoduje, że Turcja ma bardzo mocne atuty, które są dostrzegane na Ukrainie i pomimo tego, że na Turcję patrzy się z jednej strony z dużą niechęcią, ponieważ jest to państwo, które się jednoznacznie po stronie Ukrainy opowiedziało, ale równocześnie nie tylko nie zerwało swoich stosunków z Rosją, ale je po prostu przemodelowało, ułożyło pod nowe wymagania, pokazując też Amerykanom żółtą kartkę, że niekoniecznie wszystkie restrykcje, które Amerykanie chcą narzucać na Rosję, to Turcja będzie je musiała respektować. Zresztą z tego tytułu z Amerykanami Turcja miała problemy, już w tej chwili one w jakimś sensie są poukładane, jeśli chodzi o zakup amerykańskiej techniki wojennej. Tutaj Amerykanie też musieli w jakimś mierze okazać się bardziej elastyczni niż by chcieli. Trzecia wygrana Erdogana pod rząd w Turcji pokazuje, że ta ekipa polityczna, pomimo że ma bardzo potężną opozycję przeciwko sobie, jest dość mocna.
No i dopóki pan Erdogan będzie w dobrej formie i kondycji umysłowo-zdrowotnej, oznacza to, że Turcja w dalszym ciągu będzie realizowała, jak na takie państwo, politykę wielkich obszarów, oczywiście w swojej skali państwa globalnie średniego, co pokazuje, że jeżeli jest mocny wewnętrzny ośrodek polityczny, który przez lata ma budowane określone narzędzia do wywierania presji, ponieważ ma własną wewnętrzną siłę, to nawet w okolicznościach, w których gospodarka turecka jest słabsza, potrafi udźwignąć ciężar swojej polityki zagranicznej, ciężar utrzymywania swoich stosunków międzynarodowych bardziej wedle tego, czego się oni spodziewają, niż tego, czego oczekują od nich partnerzy, którzy jeszcze do niedawna uważali się za zdecydowanie silniejszych, bo tutaj mam na myśli i Rosję, i Stany Zjednoczone w rolach głównych tych, którzy musieli jednak przed Turcją cofnąć się o krok bądź dwa kroki z tyłu i dać Turcji po prostu zarobić na tym, że potrafią dbać o swoje interesy. To jest widziane na Ukrainie, w związku z czym zaczyna się na Ukrainie takie poszukiwanie, w jaki sposób można tutaj wyzyskać tą sytuację dla siebie teraz i w dłuższym okresie czasu. Wymiana handlowa po stronie ukraińskiej względem Turcji wygląda całkiem nieźle, bo to jest 8% eksportu, importu, a tak mniej więcej. Natomiast dużo gorzej wygląda to, jeśli chodzi o pozycję Ukrainy w samej Turcji, bo to jest niespełna procent z jakimś tam kawałkiem, czyli gospodarka ukraińska zarówno przed wojną, jak i teraz w trakcie samej wojny nie ma jakiegoś wielkiego ciężaru gatunkowego, natomiast Turcy widzą tutaj pewien potencjał rozwojowy, jeśli chodzi o to, że nie należy żadnego rynku odpuszczać, no i są gotowi, uczestniczą w tym, żeby Ukrainie pomagać w taki sposób, jaki to jest możliwe, niespecjalnie pytając, co tam pan Putin ma w tej sprawie do powiedzenia. Chcą się bardzo mocno na Ukrainie zainstalować, chcą mieć ten kraj w swoich zasobach, w swoim wielkim obszarze i to, przypominam, nie należy rozumieć, że będą traktowali Ukrainę jako jakąś zdobycz polityczno-ekonomiczną, tylko jako miejsce, w którym polityka turecka będzie miała bardzo wiele do powiedzenia i będzie wpływała kształtowała politykę w regionie. To z kolei rodzi taką pokusę, że kiedy były rozpatrywane, szeroko pisane w prasie ukraińskiej artykuły o tym, że można tutaj wspólnie z Polską budować różnego rodzaju wielowymiarowy sojusz, który pomoże Ukrainie się odbudować. Jak wiemy, ta optyka od czasu konfliktów gospodarczych zaczęła mocno spadać i tutaj zastanawiam się, czy takim krajem, który może dawać lewar w polityce międzynarodowej, w pozycji regionu dla Ukrainy może być Turcja.
Turcja z Ukrainą też bezpośrednio nie graniczy, w związku z tym te apetyty są trochę takie na wyrost, z tego względu, że no, przy całym szacunku dla osiągnięć polityki ostatnich 20 lat w Turcji, to Turcja w dalszym ciągu potęgą, jeśli chodzi o flotę, nie jest. Jest potęgą oczywiście lądową, jest w dalszym ciągu największą armią lądową Układu Atlantyckiego, natomiast no, nie posiada wystarczającej floty własnej po to, żeby można było szturmować brzegi Morza Czerwonego i próbować iść na pomoc Ukrainie, gdyby zaszła taka potrzeba. Jaki też jest problem tym, żeby Turcja mogła w sposób bezpośredni no, zmierzyć się z wojskami rosyjskimi, no bo bezpośrednio ze sobą te państwa nie graniczą. To są ograniczenia, jeśli chodzi o taką bezpośredni udział Turcji w ewentualnym wspieraniu samej Ukrainy. Niemniej dostęp do ukraińskich produktów rolnych, do tamtejszej produkcji rolno-spożywczej daje Turcji bardzo wiele atutów, nie tylko w zakresie wymiany bilateralnej, ale oczywiście w tym, że Turcja w ten sposób zaczęła przejmować część rynków, na których Ukraina wcześniej w sposób bardziej samodzielny sprzedawała swoje wyroby. Teraz z tym zaczyna mieć problem, co z kolei pokazuje, że mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, jak z jednej strony wojna prowadzi do degradacji ekonomicznej i wypracowanych wcześniej systemów eksportowych, na których dany kraj się opierał, a z drugiej strony też pokazuje, jak Ukraińcy są nieprzytomni w tym, kiedy chcą tego unijnego złotego runa, bo są gotowi naprawdę pozbyć się tego, co wcześniej wypracowali, jeśli chodzi o rynki azjatyckie i rynki afrykańskie w zakresie swoich głównych podstawowych produktów. Więc pytanie takie, czy rzeczywiście Turcja może Polskę tutaj zastąpić. Ja wiem, że to jest kwestia, która brzmi na dzisiaj dość absurdalnie. Niemniej jednak na pewne rzeczy trzeba patrzeć w układzie dłuższym niż najbliższe 2-3 lata, dlatego że na Ukrainie jeszcze się bardzo wiele rzeczy zmieni, dlatego że bardzo wiele spraw jest otwartych, jest niewiadomych i to jest tak niewiadomych, że nawet sami Ukraińcy nie wiedzą, jak one się poukładają. Pod tym względem Turcja jest bardziej przewidywalna. Dla nas z kolei to jest takie pytanie, na ile my jesteśmy gotowi z Turcją rozwijać nasze stosunki handlowo-gospodarczo-wojskowe. Z tego, co mnie się wydaje, z tego, co wiem, Turcja jest na taką współpracę otwarta, gdyż generalnie jest to państwo, które szuka przyjaciół w Europie, bo ma też swoich zaprzysięgłych wrogów. To są kraje, które są no, z tak zwanego jądra Unii Europejskiej, czyli przede wszystkim Niemcy, Również Holandia, w mniejszym nieco stopniu Francja, no ale generalnie rzecz biorąc to są kraje, które po pierwsze blokowały przez dekady przystąpienie Turcji do Unii Europejskiej, z drugiej strony musiały nieco ugiąć kolan wtedy, kiedy się okazało, że trzeba miliony imigrantów zatrzymać w Turcji, żeby kolejne miliony nie wędrowały do Europy i trzeba było zapłacić za to i w dalszym ciągu trzeba płacić bardzo potężne bonusy idące w miliardy euro. Zatem Turcja sobie świetnie w tych sprawach wszystkich daje radę. Pytanie, czy będzie również sobie tak dawała radę po zmianie władzy. Na Ukrainie patrzenie na Turcję i taka próba łapania się, żeby sobie podmienić jednych na drugich, no jest wyrazem pewnej takiej naiwności politycznej, próby szukania na siłę rzeczy, których nie ma. Oczywiście dobra współpraca Ukrainy i Turcji da Ukrainie bardzo wiele dobrych rzeczy, pozwoli jej się najprawdopodobniej dość szybko odbudowywać, bo jednym z przedmiotów współpracy i umów, które są szykowane pomiędzy Kijowem a Ankarą, jest sprawa pomocy Turcji w odbudowie Ukrainy. Ale tutaj wiemy, że Turcja nie przyjdzie z żadnymi zasobami finansowymi. Jeżeli to przyjdzie z inwestycjami, gdzie będzie liczyła na to, że dostanie z tego określony konkretny zwrot plus zysk w czasie, który jest biznesowo opłacalny. Zatem strategia krokodyla ukraińska znowu okazuje się być patykiem po wodzie pisana, tak jak wiara w to, że deszcz pieniędzy z Unii Europejskiej rozwiąże problemy Ukrainy, która jest gotowa dzisiaj oddać praktycznie całą swoją suwerenność tylko po to, żeby dostać te miliardy euro, sądząc, że to rozwiąże w dłuższym okresie jej problemy. Zapewne pod względem poprawy jakości życia do pewnego stopnia tak. Z punktu widzenia kształtowania przyszłości Ukrainy zapewne jest to wielki znak zapytania. No i co z tym wszystkim polityka polska, jeśli chodzi o ten układ turecko-ukraiński? No to ja tutaj zwrócę tylko uwagę na jedną taką rzecz, że jeżeli patrzymy na kraje, z którymi mamy stosunki lepsze bądź okresowo gorsze i weźmiemy pod uwagę Ukrainę czy na przykład Węgry, to musimy pamiętać o tym, że układ geopolityczny, który jest w odpowiedni sposób czytany u nas w Polsce, nie pokrywa się z układem geopolitycznym naszych sąsiadów. I wracając do Korony Królów, do czasów panowania u nas Kazimierza Wielkiego, to już ten film pokazywał, jak dalece król i jego dwór interesowali się sprawami wybiegającymi daleko poza granice najbliższych sąsiadów, po to, żeby umieć zrozumieć, co się z tymi sąsiadami dzieje, co powoduje, co wpływa na ich decyzje.
Dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam na następny raz. Bardzo dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcje i dziękuję za moje książki i za komentarze.